Jest końcówka maja, w szklarni jest już naprawdę strasznie gorąco. Ja już właściwie do ogrodu nie wychodzę bez kapelusza, ale pozostały nam do wysadzania jeszcze ostatnie rośliny, które są takie najbardziej um, wrażliwe. I dla mnie to tak na, naprawdę są przede wszystkim cukinie, dynie i ogórki. W moim ogrodzie te rośliny czekają na już naprawdę sam koniec z wysadzeniem. E, uprawiam je zazwyczaj z nasion troszkę wcześniej, wysiewam je kilka tygodni przed wysadzeniem, <clears throat> chociaż to też jest na samym już końcu, więc one są wysiewane pod koniec, pod koniec kwietnia, w kwietniu, w dniach, które są takie odpowiednie do wysiewania roślin albo kwitnących, albo roślin korzeniowych. Także z nasion ich nie uprawiam w ogrodzie. Akurat tutaj mam nasionka takiej fajnej, malutkiej dynki, która nazywa się Black Futsu. Ja mam w ogrodzie kilka um, wigwamów, które Wam zaraz pokażę. I na tych wigwamach będzie rosła dynia Uchikuri, więc ta taka pomarańczowa, troszkę też mała, ale troszeczkę większa od, od tego. I będzie z nią rosła jeszcze ta dynia. Dopiero teraz te nasiona wysiewam, ponieważ wcześniej ich nie miałam. Dopiero teraz mi Sara Raven je wysłała, bo tak jak wszędzie na świecie wszyscy ludzie zaczęli podczas korony, zainteresowali się ogrodem, zaczęli uprawiać ogrody, więc wszędzie tych nasion i roślin jest za mało. Ale wreszcie dosłała mi te nasiona tej dyni Black Futsu i tutaj jest napisane, że spokojnie jeszcze w maju można ją wysiewać. W związku z tym ja ją wysieję i potem dosadzę na wigwamach razem z tą dynią Uchikuri. Dynia Uchikuri już jest posadzona, ale nie wszystkie dynie mam wysadzone, więc zaraz Wam pokażę, jak ja to robię u siebie w ogrodzie. Dlaczego wysiewam nasiona do multiplatów i dlatego, dlaczego wysadzam je później do ogrodu już jako takie podrośnięte sadzonki? Tutaj na przykład jest taka sadzonka um, cukinii. Wiecie co? Z bardzo prostego powodu. Ja tutaj w tym moim, po pierwsze mój ogród jest bardzo, bardzo zimny. Jest wystawiony na dużo, dużo wiatrów. Jest zimno. Myślicie, że tylko w Polsce są późne przymrozki. Wczoraj, czyli dwudziestego szóstego maja, dwudziestego piątego maja, w Anglii też były przymrozki. Cały zachód Anglii miał przymrozki na poziomie trawnika, tak oni to mówią, grass frost, czyli ground frost, czyli naprawdę to nie jest tylko w Polsce, że te późne przymrozki przychodzą o takiej dziwnej porze. Oczywiście nie powinny przychodzić, ale mamy zmiany klimatyczne, możemy spodziewać się różnej, różnych wariacji pogodowych, więc na wszystko musimy być przygotowani. Także po pierwsze, w związku z tym, że mój ogród jest bardzo zawsze zimny i jeszcze dlatego, że są w nim wszystkie szkodniki świata, od takich szkodników jak oczywiście krety, nornice, różne latające owady, które czasami podjadają, ale oczywiście jest inwazja ślimaków, bo w Anglii No, chyba każdym z moich ogrodów w Anglii zawsze miałam pełno ślimaków. W Polsce słyszałam podobno, że też ślimaki zabrały się do roboty w tym roku, ale nigdy z Gorzałem nie miałam aż tyle szkodników. Może dlatego, że to jest w środku lasu, gdzie jest naturalny taki lepszy balans, a tutaj nie ma tego balansu naturalnego. Jest tak dużo szkodników, że ja po prostu już nie ogarniam tych wszystkich ślimaków, w związku z tym lepiej jest dla mnie wysiać nasiona do multiplatów i potem wysadzić do ogrodu już podrośnięte siewki, czyli takie sadzonki już właściwie, tak jak tutaj Wam pokazuję, które już są większe, w związku z tym będą łatwiejsze, łatwiej będą odpierać ataki ślimaka. No ja szyb-, wiadomo, ślimak szybciej zje taką malutką, taką malutką sieweczkę, która dopiero wychodzi z ziemi, niż taką sadzonkę. W związku z tym to dlatego, a poza tym one też nie będą tak, takie, tak łatwo przemarzały. Ale ogólnie powiem Wam szczerze, że wszystkie rośliny rosną lepiej, jak się wysieje je wprost do gruntu. O wiele, o wiele lepiej, to nie ma o czym mówić, tylko że po prostu u mnie w ogrodzie to bardzo często nie zdaje egzaminu, w związku z tym, tak jak mówię, że jest zimno i jest dużo szkodników. Ale spokojnie teraz możecie też nasionka tych wszystkich roślin, bo one bardzo szybko wschodzą, ogórki, dynie, cukinie. Spokojnie możecie jeszcze wysiewać do końca miesiąca wprost do gruntu. Ja zazwyczaj wysiewam do jednej takiej dziurki po, po dwa nasionka, w razie czego, gdyby jedno nie wzeszło albo jedno zostało zjedzone przez ślimaka, to drugie może przetrwa. U siebie zaraz w multiplatach też będę wysiewała tutaj i też będę siała po dwa nasionka i potem też jedno z tych nasionek, jeżeli obydwa wzejdą, to powinnam jedną siewkę um, uszczypnąć albo wyrwać i, i wyrzucić, żeby tylko w jednym, w, w multiplatach było po jednym nasionku w każdej komóreczce. Także dzisiaj tym się zajmiemy. Będę, wysad-, będę najpierw wysiewała, będę również wysadzała do ogrodu i to wszystko mam nadzieję Wam pokazać i że się nie rozpuszczę w tym strasznym gorąco. Nie potrzebuję tych dyń zbyt dużo, więc wysieję tylko taką, taki, taką multiplatę, multidoniczki z sześcioma komórkami i do każdej posieję dwa nasionka. Nie potrzebuję ich zbyt wiele, ponieważ i tak nie mam już miejsca w ogrodzie. W związku z tym zrobimy to w ten sposób. Tak. No tutaj mam już gotową taką paletkę. Teraz zrobię miejsce na dwa nasionka, ponieważ one są takie dosyć większe, to spokojnie one mogą na taką głębokość sobie pójść. Teraz otwieramy nasiona, o, tak żeby było, żeby nie otworzyć tam, gdzie jest nazwa, bo mam nadzieję, że tutaj jest napisane, że tutaj jest dziesięć nasionek. Uff, dziesięć nasionek, to może nie będę aż taka rozrzutna.
Ach, co mi tam? Jakoś podczas tej korony chyba zrobiłam się rozrzutna. Czyli tak, mamy nasionka, tutaj są nasionka tej dyni. I ja zazwyczaj sadzę je w ten sposób, tak? Nie na płasko, tylko w ten sposób. Tak, to wtedy będzie najlepiej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Chyba nawet mi nie starczy na wszystko. Ciekawe, czy nam dali więcej. E, może jest więcej. O, perfekt. Słuchajcie, starczyło akurat, więc najwyżej się jeszcze z kimś podzielę. Także ta dynia jest wysiana. O. Teraz oczywiście muszę, bo ja na pewno zgubię to opakowanie, więc trzeba napisać dokładnie, co to jest za dynia. To jest dynia Black Futsu. I z tyłu zawsze piszę datę wysiewu. E, wszystko zrobione, tu wkładam. I mamy, e, mamy posadzone. Oczywiście teraz idę to bardzo porządnie podleję. I potem takie nasionka wyrastają ładnie i zobaczcie, i są w, sześcio, w sześciopakach, że tak powiem, takie fajne, takie fajne sadzoneczki. To są właśnie też cukinie. I te dynie jak wyrosną, to będą wyglądały identycznie. Także to jest bardzo fajny sposób na robienie, ale nie można ich tak naprawdę siać w oczkach, czyli w komóreczkach, które są mniejsze niż to, bo one bardzo szybko rosną i bardzo szybko będą wypełniały te, te multiplaty. Także chodźcie, zobaczcie teraz, jak um, ja tutaj kombinuję z wysadzaniem, ale najpierw jak przygotowywuję takie bardzo proste wigwamy dla tych dyń, które będą się pięły. Ja tutaj mam na, na tym już posadzone niektóre dynie, tak jak mówiłam wcześniej, to jest dynia Red Curry, Uchikuri, ona ma różne nazwy i ona będzie miała takie mniej więcej takiej wielkości dynki, takie fajne um, pomarańczowe i będzie przepyszna i bardzo fajna w kuchni, bardzo łatwa w użytku. I, ale to jest najfajniejsze, że ona świetnie się pnie, więc te dynie mogą się piąć nie tylko po takich wigwamach, bardzo prosta konstrukcja, to jest akurat konstrukcja z, z wierzby, to są, to są liście, to są obcięte gałęzie z wierzby, która ma trzy lata, więc już są takie dosyć grube. Ona oczywiście teraz nadal ma energię życiową i pewnie się ukorzeniła i teraz gdzieś tam rośnie, ale ja obrywam to, bo to do niczego nam jest niepotrzebne. Taka prosta konstrukcja jako wigwam, albo może też spokojnie rosnąć taka dynia. Oczywiście trzeba ją będzie przywiązywać do tego wigwamu czy do czegokolwiek innego. Może też rosnąć swobodnie na fajnych takich tunelach.
E, może też rosnąć na um, jakichś łukach, pod, na przykład takich łukach ładnych, ozdobnych, które możecie zrobić też z wierzby albo z jakiegoś innego drewna, na przykład z, z leszczyny. Leszczyna jest bardzo dobrym drewnem, drzewem, albo też może rosnąć po prostu na płotach, tylko ona będzie musiała oprócz tych drewienek jeszcze mieć taką podpórkę tych, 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 tego sznurka. W związku z tym robię jeszcze, o poza tym, że tutaj jest ten cały wigwam postawiony, tutaj mam trzy takie wigwamy, na dwóch będą dynie, na ostatnie rośnie, już posadzone są groszki pachnące, ale one są jeszcze super malutkie, ponieważ ta zimna pogoda troszkę im dała popalić. Ale ja tutaj robię taką bardzo prostą teraz konstrukcję ze sznurka. Ten sznurek musi być mocny, bo te dynie oczywiście nie będą malutkie, one będą potężne, a niemniej jednak to dynie, tak? Także będą jednak ciężkie, chociaż takiej małej wielkości. Także musi to być porządna konstrukcja, ona jest dosyć mocna i teraz tylko jeszcze dam im sznurki i wtedy jak ta dynia będzie rosła, to na początku będę ją przywiązywała do tych dolnych części, a potem ona już będzie sama się przyczepiała, bo ma takie fajne wąsiki. E, czyli to jest dynia Uchikuri i ta dynia jest posadzona, tutaj są tylko trzy sztuki i do tego posadzę jeszcze dwie sztuki dyni, tej, której właśnie dzisiaj pokazywałam Wam, jak wysiewam. Także zaraz będę tutaj plotła nadal taki prosty, taką prostą konstrukcję dla tej dyni, żeby się potem mogła piąć. Nic takiego specjalnego. Mocno zawiązuję sznurek. Po prostu. Oczywiście sznurek jest cały pomotany, w związku z tym mam tylko kawałki jego małe. A to będzie też ładniej wyglądało. Poza tym, tak jak mówię, rośliny muszą mieć po czym się piąć. Inaczej nic z tego nie będzie. Taka prosta konstrukcja im w zupełności wystarczy. Sznurek już obwiązany. Jak widzicie, każdy może coś takiego zrobić, to nie jest naprawdę trudne. Chciałam Wam tutaj trochę powiedzieć kilka słów na temat tego, w czym te rzeczy tutaj, te rośliny tutaj rosną. Jak widzicie, to wygląda, jakby to była kora, ale to nie jest tak naprawdę do końca faktem, ponieważ zobaczcie, na, na ścieżce mojej jest kora, zresztą niedawno wysypana, bo tamta kora poprzednia już jest, że tak powiem, i porozsypywana była, i kury ją porozgrzebywały, i koty ją porozgrzebywały, i krety.
I na ścieżce jest normalna, świeża kora, a właściwie to nie jest kora, tylko to są zrębki tej, tej wierzby, która tutaj dookoła nas rośnie, tej wierzby energetycznej, które potem tutaj ten, ta cała posiadłość Renishaw Hall używa do ogrzewania swojego, swojego pałacu. Tutaj są ogromne ilości tych zrębków, więc my tutaj spokojnie możemy kilka ciężarówek rocznie sobie tego wziąć. W związku z tym, że to jest fantastyczny materiał, jak to się prze, przekompostuje, to właśnie na niektórych pryzmach odkładamy właśnie takie zrębki świeże i one potem się pięknie kompostują. I tutaj właśnie są takie zrąbki przekompostowane już, tylko ta górna warstwa wyschła mocno i wygląda na to, że ona jest jakby jeszcze, jeszcze świeża, ale uwierzcie mi, że jak zacznie się tutaj grzebać w tej ziemi, to zobaczycie, że w środku to jest bardzo fajna, ciemna ziemia. O, nawet jest całkowicie, słuchajcie, było naprawdę, naprawdę jest sucho i gorąco, a w środku te zrębki przekompostowane, no wyglądają właściwie jak ziemia. One są bardzo fajne, wilgotne, czyli używamy to zamiast kompostu, no bo kompost to nie jest nic innego, jak po prostu przekompostowana jakaś, um, jakaś materia organiczna, czyli coś, co kiedyś żyło. Także jeżeli macie możliwość przekompostować korę lub zrębki drewniane, to to będzie jak najbardziej bardzo wartościowym materiałem na to, żeby wypełnić tym wasze rabaty wzniesione, albo po prostu ściółkować co roku wasze ogrody warzywne czy ogrody ozdobne. Niemniej jednak, jeżeli ta kora jest jeszcze nie przekompostowana, no to musicie ją, musicie uważać, ponieważ wszystko, co dodacie do ziemi, co jest nieprzekompostowane, będzie zubażać waszą ziemię o, przede wszystkim o azot. Także to jest ważne, dlatego my używamy na tych rabatach tylko i wyłącznie przekompostowanych zrąbków już kilka dobrych lat, a dodatkowo do każdej z tych dyń będziemy dodawać sporą ilość obornika przekompostowanego, co zaraz będę Wam pokazywała.
Do sadzenia dyń będę potrzebowała obornika. To jest obornik naprawdę dobrze przekompostowany. On już tutaj u nas na pryzmie leży dwa lata. To jest obornik z, ze stadniny koni tutaj od naszego sąsiada. E, także dobrze przekompostowany obornik, koński lub em, krowi, nie ma znaczenia. Będę potrzebowała również patyczków. Em, zaraz pokażę Wam, do czego używam patyczki. E, to jest bardzo praktyczna, praktyczny pomysł. Także przygotujcie sobie zawsze do sadzenia dyń. Albo takie patyczki, one są dosyć cienkie, albo mogą być troszkę grubsze. To nie ma żadnego znaczenia. One będą nam potrzebowa-, potrzebne tylko i wyłącznie do jednej rzeczy. Będą musiały wyznaczać na rabacie, jak już te dynie się całkiem rozpełzną wszędzie, po całym zagonie, one będą musiały nam wyznaczać, gdzie ta dynia w ogóle jest posadzona. A to po to, że gdybyśmy chcieli w przyszłości ją podlać, to będziemy wiedzieli dokładnie, gdzie ją podlewać, tak? W miejsce, gdzie jest ona posadzona, bo uwierzcie mi, że po kilku miesiącach, jak ta dynia się bo-, bardzo mocno rozrośnie, to nie będziecie wiedzieli, gdzie jest środek tej dyni. To znaczy, to nawet nie musi być środek, tak? Dlatego to jest takie trudne, skąd ta dynia wyrasta. A tak, jak będziecie mieli taki wbity palik, czy, czy taki tutaj akurat jest z, zrobione z, z bambusa, to będziecie przynajmniej wiedzieli, dokąd dokładnie wlewać wodę przy podlewaniu um, dyni, żeby nie marnować wody. Tutaj posadzimy sobie dynię Crown Prince, jedna z moich ulubionych odmian, naprawdę jest piękna i bardzo, bardzo pyszna. Także zostały mi jeszcze dwie do posadzenia. Tutaj już sobie wcześniej wysadziłam miejsce, gdzie będę ją sadziła. Ale chcę Wam powiedzieć kilka słów o tym zagonie, o tej rabacie warzywnej. Słuchajcie, tutaj, tak jak Wam wcześniej mówiłam, wygląda na to, że tak jakby były zrębki, ale tak jak tylko to stąd zabrać, to widać, że jest fajna, ciemna, ciemny kompost i to jest całkiem nowy zagon. Na tym zagonie jeszcze dwa sezony temu był tak naprawdę kamień, nic tutaj nie było. W związku z tym dopiero budujemy tą, ten zagon. Także niestety tutaj będę musiała się jeszcze właśnie posiłkować tym obornikiem. A to oznacza, że będę musiała teraz wykopać tutaj porządną taką dziurę wielkości około, no tak wielkości szpadla. Także wykopuję tutaj dziurę, tak? Normalną dziurę. No widzicie, że pod spodem to jest całkiem już fajna, fajnie przekompostowana ziemia. Tak. Wykopuję dziurę i tutaj wrzucam tak porządne kilka szpadli. Zobaczymy, ile tutaj tego wejdzie obornika. Raz. No, wystarczy dwa. Rozbijam jeszcze grudki. Zasypuję z powrotem, słuchajcie, tak. I tu, w to miejsce będę sadziła zaraz moją dynię. Tak, to nie jest trudne. Gdyby to był ogród non-dig, to bym oczywiście zrobiła tylko delikatną dziurkę w ten sposób. Nie musiałabym tam na dół dodawać obornika. Ale to będzie rabata non-dig dopiero za kilka sezonów, jeżeli chodzi o dynię, ponieważ na razie, ponieważ na razie po prostu nie mam tutaj wystarczająco dobrego podłoża. No, śliczna sadzoneczka. Idziemy sobie do, do dziury. I teraz zanim ją posadzę, to bardzo, zanim ją zakopię, to bardzo porządnie ją podleję, tak? Także sadzonka jest już na oborniku i teraz jeszcze ją przed zasypaniem i przybiciem porządnym jeszcze ją podleję. Do, duża porcja wody. Teraz sadzoneczkę sobie zasypuję. Ach, oczywiście zapomniałabym o tym kijku. Wbijam kijek. Sadzoneczkę zakopuję. Porządnie, bardzo porządnie przyciskam. I jest gotowe.
Teraz ta dynia będzie sobie spokojnie rosła. A ja mam do posadzenia jeszcze wszystkie inne dynie. Dynie powinny rosnąć na zagonach w warzywniku, oczywiście w dużej odległości od siebie. Ja tutaj robię co mogę, ale tak jak mówię, mam ograniczoną, ograniczoną wielkość tej mojej, tego mojego zagonu. Ale dobrze by było, żeby te dynie rosły od siebie przynajmniej metr, tak? Przynajmniej metr. To też jest zależne od tego, jak oczywiście duże są dynie. Ja nie mam tutaj żadnej ogromnej dyni, także tutaj nie, na szczęście nie będę miała z tym problemu. A jeżeli któraś dynia postanowi wyjść mi tutaj trochę z, tej, z tego zagonu i wypełznąć na ścieżkę, czy przez ten płotek, to po prostu albo ją przy, przywiążę z powrotem do płotka, albo ją przełożę na tą stronę, to nie jest żaden problem. Ja, tak jak mówię, to jest całkowicie nowy zagon, tutaj dopiero budujemy tą, to podłoże i będziemy, to jest tak naprawdę <laughs> jeden wielki eksperyment, no ale na szczęście zazwyczaj te eksperymenty mi wychodzą. Niemniej jednak sadzenie dyni w oborniku zawsze zdaje egzamin i od lat w ten sposób właśnie robimy, szczególnie, że w Zgorzałem nasz nowy ogród warzywny, to teraz już nie jest taki nowy, ale zakładaliśmy ogród warzywny w miejscu, gdzie wcześniej był po prostu las. I tam zawsze sadziliśmy na początku rośliny właśnie takie jak dynie, cukinie czy ogórki do obornika. No teraz już po wielu latach tam już mamy system non-dig i co roku po prostu ściółkujemy i jest już zupełnie inaczej, jest inna ziemia. Ale na samym początku musimy przez wiele, wiele lat, żeby uzyskać porządną glebę w warzywniku, naprawdę dodawać bardzo dużo organicznej materii, czyli kompostu, przekompostowanego obornika, przekompostowanej ziemi liściowej, przekompostowanej kory, przekompostowanych zrąbek. Fuh, aż się zmęczyłam od tego przekompostowania, ale pamiętajcie, cały czas mówię przekompostowane, dlatego, bo wszystko, co idzie do gleby, musi być zgniłe i przekompostowane. Tak jak mówiłam wcześniej, inaczej wasza gleba będzie cierpiała.
Hmm. W tym roku wiosną założyliśmy tutaj taką rabatę wzniesioną. To jest generalnie deska, dwie deski wypełnione podłożem, kompostem właściwie naszym własnym i obornikiem. I posadziłam tutaj, tak szczerze mówiąc, na próbę kilka rzeczy. I już dzisiaj jest dwudziestego szóstego maja, Dzień Matki. Składam życzenia wszystkim matkom, chociaż pewnie ten filmik będzie troszkę później. Ale dzisiaj jest dwudziestego szóstego maja i mam własne ym, groszki mąsztu, czyli po z francuskiego prosto do buzi, prosto do jedzenia, tak? To są groszki, które jemy z całym strączkiem. Właśnie przed chwileczką go jadłam, już nie będę jadła go drugi raz, bo znowu nie będę mogła nic powiedzieć. Ale zaraz będę zbierała właśnie te Te groszki mąsztu i dzisiaj zrobię z nimi tajskie curry, takie żółte curry pyszne z mlekiem kokosowym. Po prostu to jest taka radość, żeby o tej porze roku już mieć własne groszki. Tutaj obok rosną groszki normalne, takie ogrodowe, tylko one jeszcze są niewypełnione. Tutaj już są, tutaj już się zaczynają wypełniać. Zaczynają w środku być groszeczki ładne, piękne. Ale te groszki jeszcze troszkę poczekamy. Ale te już są wczesne, już plonują i na, na końcu maja, żeby już mieć takie cuda w ogrodzie, to jest wielkie szczęście. I naprawdę, jeżeli macie okazję, to bardzo, bardzo, ups, to bardzo, bardzo polecam właśnie założenie takiej rabaty w szklarni, bo będziecie mogli uprawiać różne, różne cuda o wiele wcześniej. A wyobraźcie sobie, że pomimo tego, że groszek oczywiście kwitnie i trzeba go zapylić, to spokojnie w szklarni się zapyla. Tak, nie ma żadnego problemu z zapylaniem. To samo z groszkiem, to samo z fasolką. Tutaj jest jeszcze fasolka i jest bób. Także naprawdę bardzo mi się podoba ten eksperyment. Jak zjemy te fasolki, te groszki, przepraszam, to są groszki, groszek strączkowy mącztu, to tutaj w to miejsce pójdą papryki i bakłażany, które na razie są jeszcze malutkie i są jeszcze w takich malutkich doniczkach. Także ja zbieram się za, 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 za dokończenie zbierania tych, tych groszków. No, oprócz tych pysznych groszków ogrodowych, które właśnie zaczną, zaraz będą zjedzone przez Alberta, e, mamy tutaj też inne rzeczy. E, mamy sałatę, która też będzie już niedługo zjedzona i będzie po prostu tutaj miejsce na, e, na bakłażany i na papryki. Tutaj wysiało się też dużo różnych niespodzianek. Tutaj na przykład wysia-, wysiała się sałata Red Salad Bowl, która po prostu pozwolę jej, niech sobie troszkę podrośnie i ją zjem. To znaczy one się nie wysiały, tylko te nasiona przywędrowały tutaj razem z kompostem. Tutaj przywędrowały też nasiona um, Calendula officinalis, czyli um, nagietek lekarski, który sobie tutaj też zostanie i nawet będzie mógł sobie rosnąć spokojnie z paprykami. Co tutaj jeszcze mamy? Od samego początku za tym groszkiem mąsztu, który tutaj sobie jeszcze niektóre strączki pozostawiłam, niech sobie dojrzewają, żeby po prostu były na, na, na później, na następne potrawy w tym tygodniu. O, tutaj jaki wielki groszek znalazłam, dzięki temu, że kręcę. Tu znalazłam taki wielki, to zaraz będzie zebrany i zjedzony, dorzucony do reszty i będzie zaraz z niego zrobione curry. Dalej tutaj mamy, one jeszcze są małe i troszeczkę na początku było im ciężko, widać, że tutaj mają zielone, takie żółte liście brzydkie, które można po prostu zerwać i wrzucić do, na kompost. Ale to jest fasola tyczna, której tak naprawdę w Polsce to nikt nie je, ale Anglicy bardzo ją lubią, ja też będę ją jadła i też spokojnie może sobie rosnąć w takiej szklarni i będzie się spokojnie zapylała wystarczająco. I tutaj też taka samosiejka Pomimo tego, że tutaj jest pomidor, który nam do niczego tu nic nie potrzebny, więc go wyrwę, to tutaj ładnie się wysiał, um, wysiała mizunka. Tak, ona troszkę już pod, jeszcze podrośnie, ale ja już zbieram z niej liście i dodaję do sałatek. Jakie jeszcze tutaj mamy niespodzianki? Mamy takie niespodzianki, proszę. Nasturcja, bardzo mi miło, ponieważ tutaj nie mam, w ogóle w tym roku nie miałam nasion nasturcji. Dodatkowo tutaj rosną normalne fasolki, takie szparagowe. Tutaj są te fasolki, już zaczynają mieć kwiatki nawet, także też będą o wiele wcześniej. Tutaj te fasolki mają bardzo ładne kwiatki. Tutaj też jest mibuna, mizuna. Um, zdarza się raz na jakiś czas również i chwast, którego po prostu trzeba wyrwać. Tyle. No oczywiście, jak to wszędzie u mnie bywa w ogrodzie, jest też koperek, który po prostu ścinam na takiej wysokości. Górę używam do ziemniaczków albo zamrażam i on znowu odbija nowe pędy. Nie pozwalam, żeby zakwitł, ponieważ ja lubię mieć takie zielone, zielony koperek do dodawania do ziemniaków i do, do innych potraw. No i bób, o którym Wam przed chwileczką mówiłam. Bób też fantastycznie rośnie sobie tutaj w szklarni. No w takim kompoście to chyba wszystko by dobrze rosło, ale jest bliżej drzwi, ponieważ myślałam, że może będzie potrzebował więcej zapylania, ale świetnie sobie radzi. Tutaj zapach jest naprawdę boski. Także no naprawdę jestem zadowolona z tej rabaty. O, jaki piękny bobik tutaj już jest. Zobaczcie, widzicie? Już jest jeden. O, drugi też. Fantastycznie. Niech sobie rosną. No oczywiście będą o wiele wcześniej niż, niż na zagonach w ogrodzie. Także jeżeli macie taką możliwość, to bardzo, bardzo polecam, żeby sobie takie, jakąś taką rabatę, <clears throat> jakąś taką możliwość zrobić, żeby można było w szklarni też sadzić coś wcześniej, zanim jeszcze będzie można wysadzać do ogrodu. Zabieram swoje cuda i idę do kuchni. Kochani, i teraz już mam moje y, żółte curry tajskie, bardzo pyszne. I tutaj są kawałeczki mojego e, cudownego groszku. Mmm, jakie dobre. I zapijam to wszystko pysznym ginem i tonikiem, e, czego również życzę i Wam. E, dobrego jedzenia, najlepiej z własnego ogrodu i e, dobry letni drink na zakończenie dnia. Na zdrówko!